No. Tyle w tej kwestii. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Babskie fatałaszki, tak zwane. Podążaj za Iorwethem. Idę, idę.
Geralt! Saskia zniknęła. Ludzie zaczynają się niepokoić.
Krasnoludy też.
Saskia weźmie udział w rozmowach na temat przywrócenia Rady i kapituły. Chcę, by zebrani w Loc Muinne królowie uznali niepodległość Vergen.
A, ma dziewucha tupet.
Ale bez niej wszystko szlag trafi. Utarliśmy nosa Henseltowi, to prawda, ale tych ludzi ktoś musi zebrać do kupy. Inaczej zwycięstwo pójdzie na marne.
Ruszam z Iorwethem za Saskią. Wszystko wskazuje na to, że odpowiedzialni za śmierć Foltesta też będą w Loc Muinne.
Niektórzy ciągle mówią, że to tyś go zabił.
Muszę skończyć te brednie, dlatego nie mam wyboru. Ale wy macie.
W Loc Muinne zbierze się cała śmietanka północy. Moja absencja byłaby grzechem wobec sztuki.
<laughs> Sztuki wpychania nosa w nie swoje sprawy.
Będziecie potrzebni tutaj. Póki Saskia nie wróci, trzeba utrzymać wszystkich razem.
Myślę, że mój hymn ma szansę się przyjąć.
Vergen będzie potrzebowało więcej pieśni.
Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się zejdą, Geralcie z Rivii.
Na pewno. Wciąż mamy pewne nierozwiązane sprawy.
A, no tak.
Ruszajmy, Gwynblade.
No i słuchajcie, co by nie mówić, to był koniec aktu drugiego. W tym momencie jesteśmy w akcie trzecim. Czyli no, to jest już ponad 3/4 gry. Całkiem ładny wynik. Dobra, wiecie co? Ja ten akt trzeci spróbuję jakoś tak... No nie wiem, żeby skończyły się te wszystkie dialogi na początku itp. Itd. Już sobie daruję na dzisiaj. Tak myślę. Czyli nie wiem, ile jeszcze mi zejdzie. Nie wiem w ogóle za bardzo, co się teraz stanie, bo po stronie Roche'a to się szło do Radowida Redańskiego. A teraz?
Ambasadorze?
Assire var Anahid.
Odbyłam ciężką podróż. Ufam, że to coś ważnego.
Służysz cesarstwu. Nie z łaski, ale z obowiązku. Wiesz, co to jest?
Wiem.
Kto to jest?
Triss Merigold, do niedawna doradczyni króla Foltesta. Kompresja artefaktowa. Skomplikowane zaklęcie.
Żyje?
Funkcje organizmu zostały wstrzymane, ale to jest odwracalne. I bardzo trudne.
Poradziłaś sobie z portalem między Loc Muinne i Nilfgaardem. Poradzisz sobie i z figurką.
Odsuńcie się! Nie wiem, jak jej ciało zniesie dekompresję.
Żadnych pentagramów? Świec? Przelewania krwi?
Od razu widać, że nie masz pojęcia o magii, ambasadorze, ale nie szkodzi.
Potrzebujemy jej żywej, Assire. Dlatego upewnij się, by jej ciało jednak dobrze zniosło dekompresję.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Na pewno przez jakiś czas będzie zdezorientowana.
Ty. Magia. Swoją drogą poznajcie Assire, członkinię loży. Długo mam patrzeć, jak rzuca tymi rękami na prawo, na lewo? O, cześć Triss.
Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Triss!
Wise getocht getein. Wise espeit ewowret. Dartocht et nerlinderien. Mechen evenen septuerien. Mepeft en alzerdeg.
Tyle w kwestii Azira, sorry. Ja się zapominam, jak się czyta to imię.
Merigold. Nazywasz się Triss Merigold.
Ta. To co dalej? Iorweth? Jest śnieg, są góry, jest pięknie. Triss leży na golasa w basenie.
Poznaję tę dolinę. Ścieżka wiedzie do bram miasta, jesteśmy już blisko.
Wszędzie pi. Ale jesteś brzydki.
Przyganiał kocioł garnkowi, Geralt. Poza tym to są one. Chyba, bo to harpie. Tak, wiem. Już nawet nie chce mi się zbierać tego lutu. No.
Kem, szkoda czasu.
No. Fajnie. Wow.
Te góry widziały już upadek dwóch cywilizacji.
Keiran, czy jakoś tak.
Najpierw Wranowie, potem my, NC.
Znaczy te. Keirano, Kerano. Nie wiem, nie pamiętam nigdy, jak to się nazywa.
Być może zobaczą upadek trzeciej. To elfy podbiły Wrano?
Trochę twarde. Ale daje radę.
Nie, wykończył ich klimat i chodnik. Kiedyś w Velen na tych zboczach rosły jeszcze kwiaty, a źródła Pontaru nie zamarzały przez cały rok.
To chyba starzy znajomi. Jeśli się nie mylę.
Rycerze płonącej róży na pokojowych obradach.
Ciekawe, kogo reprezentują.
Tego, kto im zapłacił.
Obozują poza murami miasta. To znaczy, że nie są tu oficjalnie.
Przyjechali na wycieczkę?
Może nie chcą rzucać się w oczy.
Eilhart trzyma smoka w zanadrzu. Radowid wezwał oddział rycerzy zakonnych.
Do tego Sheila i Henselt.
Szykują się ciekawe obrady pokojowe.
Kto mógł ich wezwać?
Radowid. Teraz zakonne ścierwa rozpalają stosy pod redańskim godłem. Szczególnie upodobali sobie palenie czarownic. Tak słyszałem.
Radowid widział, co zakon zrobił w Wyzimie. Widział szaleństwo wielkiego mistrza. Musiał mieć dobry powód, by ściągać ich do siebie.
To jasne. Potrzebował kija na Eilhart.
Nie powinieneś im się pokazywać.
Wiem, dla nich dobry elf to martwy elf.
Nie dlatego, że jesteś elfem. Dlatego, że jesteś Iorwethem.
Spróbuję dostać się do miasta przez groty. Tobie też radzę.
Zakonnicy na pewno wiedzą, że jestem poszukiwany. Znasz przejście?
W pobliżu jest jaskinia. Do Loc Muinne można się dostać na wiele sposobów. Skoro Radowid prowadził zakon, pozostali pewnie też nie przyjechali bezbronni. Miasto roi się od rozmaitego żołdactwa. Wszyscy siedzą jak na wiedźmińskiej petardzie i czekają na iskrę. Ale to daje nam szansę. Jeśli władcy zamknęli się w swoich obozach, to poruszanie się między nimi powinno być względnie łatwe.
Ruszajmy, póki nas nikt nie zobaczył.
No. To teraz idziemy za Iorwethem. No chodź. Zbierasz się. Światowy widzę elf jesteś. Znasz przejścia pod Loc Muinne i w ogóle? Okej, czy to jest to, co to myślę, że to jest? Znowu potrzebny mi kot. Weź się z nim pobaw chwilę. Kot, jaskółka i wilga. Nie będę się bawił z krabopająkiem. Krabopająk. No i teraz przynajmniej własny tyłek widzę. To zawsze jakiś plus. Dobra, dawaj, Iorweth.
Dobrze, że jesteś. Popatrz, stary znajomy.
Trzymaj dystans.
Zapomniałeś już, że podobny stwór pałętał się wokół mojej jaskini?
Wątpię, żeby ten cię akurat znał. Ale jak chcesz, to możesz go wytresować. Tylko beze mnie.
Cholerne potwory.
I pomyśleć, że w pierwszym akcie byłeś jeszcze problemem. Dobra, ty jesteś rzadki, więc pokaż, co tam masz. No. Nie masz nic? To za gnój. Dobra, nieważne. O, Endriangi. Fajnie. Dawno was nie widziałem, chłopaki, naprawdę. Teraz co? Słońce, fuck yeah.
Po drugiej stronie miasta znajduje się zalesiona dolina. Niegdyś pełna zwierzyny obecną porę. Tamtędy do miasta dotarły królewskie delegacje.
Tak, dobrze wiedzieć. My tam też dojdziemy w ten sposób?
I dlatego my ją ominęliśmy, wiem. Co zabiło Radu?
Co? Teraz będę tak siekał te różne harpie i inne takie. Fajnie. Dobra, ten kot mógłby się już w sumie skończyć. A, tam jest przejście, no tak. Mój błąd.
Mijały lata, klimat się oziębiał, a Wranowie mieli coraz mniej pożywienia. Ich chłopcy schodzili z gór na nizinę, a tam pojawiali się już pierwsi ludzie, a wraz z nimi dur, czerwonka.
No i jesteśmy w Loc Muinne.
To obrzeża miasta.
Kurde.
Nasz cel powinien być bliżej głównych dzielnic.
W drogę.
Nie chciałem ci przerwać, Iorweth, sorry. To jest miasto? To jest rudera, a nie miasto. No ale dobra, prowadź. W końcu ty tu jesteś obeznany. Fajny masz swoją drogą układ krwionośny. Siema, chłopaki. Już się bawiłem z kilkoma takimi jak wy, nie jesteście groźni. Oprócz tego, że wybuchacie. Wow, a jednak coś w sobie masz. Tak, Iorweth, baw się dalej. No. To co? Idziemy do przodu, nie?